Pino, poczekaj, poczekaj, będziesz tego żałować. Jak kurwo wydechniesz, to napiszę klapcy dreta. Rudzkowskie geniusz, łoger, zmarł. Proszę o wszystkie kurwy, jakie miał na pogrzeb przybycia. Tak mu klapcy drę i ty kurwa twoja mać chciałeś, żeby było zgoda w małżeństwie? To cię jebałeś, zaraz jeszcze pół roku nie minyło, to mnie kurwo zdradzałeś. Na Felixowie me zdradzałeś, wszędzie me zdradzałeś, gdzie tylko siedzieli. I jak ty się z kóry nie wstydzisz? Ale to jest pożyczone, będzie oddane w poczeku. Ja się roześmiał, jak mu było widocznie chęskie ma na tu kozę, kiedy mówiłam, że mu kozę... Tego już nie może. On nie może już. Aż zadowolony był, aż się roześmiał, że kozę będzie w Że mu kupię kozę. tylko forte